Grinding Gear Games dopiero co zapowiedziało nam patch zero trzy do Path of Exile dwa, który pojawi się już dwudziestego dziewiątego sierpnia i myślę, że warto podbić te informacje wywiadem, który Talkative Tri przeprowadził z Jonathanem Rogersem, gdzie Jonathan Rogers trochę rozwija niektóre myśli, które tak naprawdę zaprezentowali nam podczas tego pokazu oraz też tłumaczy niektóre decyzje, dlaczego zdecydowali się to zrobić w taki, a nie inny sposób i jaka w ogóle przyszłość czeka Path of Exile dwa. Tak więc dzisiaj dowiecie się chociażby o tym, czy poe dwa wyjdzie w tym roku i dlaczego najpewniej nie, jakie myśli przyświecały twórcom, robiąc zmiany do support gemów, jakie zdecydowali się wprowadzić, jak będą designowane nowe ligi, w jaki sposób chcą tworzyć klasy i wiele, wiele więcej. Tak więc witam cię bardzo serdecznie, ja jestem Darthian, będzie mi niezmiernie miło, jeżeli również wpadniesz na mojego Twitcha, na Twitch T V darthian Podłoga, gdzie oczywiście będę streamował start patcha zero trzy, a tymczasem dowiedzmy się, co tak naprawdę powiedział ciekawego Jonathan Rogers w wywiadzie, który nawiązywał do zapowiedzi patcha zero trzy. Tak więc zacznijmy może od takiego dość banalnego pytania, ale moim zdaniem ciekawego i który fajnie pokazuje, w jaki sposób Grinding Gear Games adresuje pewne problemy i pewne zadania, jakie mają przed sobą w trakcie robienia Path of Exile dwa, ponieważ padło pytanie, jaki był główny cel patcha zero trzy. I wiecie, to ktoś tutaj może powiedzieć, no co to jest w ogóle za głupie pytanie, no patch jest po to, żeby rozwijać gry, prawda? Ale wiecie, przy patchach często jest tak, że twórcy skupiają się w różnych grach na tym, jaką warstwę gry najbardziej chcą zaadresować w danym momencie. Bo wiadomo, że będą buffowali, będą nerfili, będą naprawiali, ale na przykład mówią sobie, dobra, oprócz tych rzeczy to głównie skupiamy się w tym patchu na endgame'ie, o, albo głównie skupiamy się na craftingu. No i tutaj Jonathan w ogóle powiedział, że dosłownie wyglądało to tak, że praca nad patchem zero trzy powiedzieli sobie, ej, nasza gra jest teraz gówniana, nasza gra jest teraz męczarnią, musimy to naprawić. Musimy naprawić dosłownie wszystkie problemy, lecimy po kolei. Więc oni sobie wylistowali największe problemy, jakie oni zarówno jako twórcy gry zauważyli, jakie które były zgłaszane przez graczy poprzez granie no po prostu w Early Access Path of Exile dwa i mówili po kolei lecimy, lecimy, taki jest problem, rozwiązujemy go, taki jest problem, rozwiązujemy go. Gracze narzekają, że Cruel jest nudny, dobra, dawajcie pomysły, jak to naprawić. Nie ma craftingu w grze, dawajcie pomysły. I tak lecieli po kolei, po kolei. No i właśnie skoro mowa o takich naprawianiu problemów, no to właśnie jednym z tych pomysłów były lineage supporty i rework aktualnych supportów. I przy okazji ktoś może też się zapytać, co z Gemlingiem w ogóle, którego trochę jakby gimmick został zabity właśnie, no bo wcześniej Gemling polegał na tym, że między innymi mógł używać większej ilości tego samego supporta, co teraz robi Gemling. No ale zacznijmy od początku. Lineage supporty powstały trochę w odpowiedzi na rework support gemów, co chyba raczej nikogo nie dziwi. Twórcom nie podobało się finalnie to, że supporty są unikalne i nie możemy ich używać tyle, ile chcemy. I przeczyło to nieco innym filarom, na jakich chcieli postawić poe dwa. Na papierze wydawało im się, że właśnie ten pomysł unikalnych supportów właśnie wspiera te filary, ale w praktyce okazało się inaczej, zaczęli też zauważyć, że ten pomysł wytworzył o wiele większy problem, czyli wrzucanie wszystkich najlepszych support gemów do pojedynczego skilla, to wspierało one button buildy, a nie combo buildy, które chcieli twórcy, żeby były tak naprawdę trzonem Path of Exile dwa.
Dużo skillów też przez to stało się mniej użyteczne, bo tak naprawdę kiedy Jonathan zadawał sobie jakieś pytanie, na przykład ej, dlaczego gracz miałby chcieć grać tym skillem, no to okazywało się, że w sumie nie ma powodów, żeby nim grał, a jedyny powód, żeby potencjalnie mógł nim grać, to jest to, że by wrzucił w niego bardzo konkretne support gemy, ale potem okazywało się, że w tym samym buildzie te support gemy są o wiele bardziej przydatne do innego skilla, który totalnie, wiecie, deklasuje tę umiejętność. Więc tutaj również sam balans skilli aktywnych, samych w sobie aktywnych skill gemów by nie pomógł, no bo zawsze znalazłby się jakiś skill, który i tak będzie nawet jeżeli nieco lepszy niż inny, no to znowu automatycznie to sprawi, że wszystkie najlepsze support gemy będą lądowały właśnie w nim. Mieli wiele rozmów na ten temat, jak to załatwić, co z tym zmienić, co z tym zrobić, no i praktycznie zawsze dochodzili do konsensusu, że tak naprawdę, ej, jedynym tak naprawdę możliwością, żebym ja używał tego skilla, to jest właśnie to, żeby on mógł mieć te supporty, których przy okazji używa innych skill. Więc uznano, że trzeba to zrobić, przy okazji trzeba dać tierowość właśnie supportów, że te supporty będą miały różne tiery, no bo inaczej to by było nudne i niefajne, ale oni nie chcieli kompletnie rezygnować z tego pomysłu, który gdzieś tam im się narodził właśnie unikalności niektórych support gemów i stąd bardzo naturalnie wpadli na to, że ej dobra, to zróbmy gemy, które po prostu będą faktycznie unikalne, tak jak te nasze supporty przed reworkiem, ale one po prostu w zamian muszą być mega, mega mocne, więc przy okazji zostało potwierdzone to, co większość osób po podejrzewało, ale nie było to powiedziane wprost podczas pokazu. Tak, Lineage supporty będą działały jak support gemy przed reworkiem, czyli będzie można użyć na danej postaci tylko jednego w danym momencie support gema lineage danego typu. I ktoś się może spytać właśnie, co z Gemling Legionnairem, bo w sumie taką pierwszą myślą, jaką się nasuwa, to ej, to może w takim razie Gemling Legionnaire może używać kilka tych lineage supportów. No niestety, on dostał reworka w taki sposób, że teraz ten passive bonus, który, ten passive skill, który dawał mu możliwość noszenia kilku supportów tego samego typu naraz, to ten bonus teraz będzie działał tak. Za każdy skill gem koloru, którego jest najwięcej, dostaje on. Jeżeli tych gemów najwięcej jest czerwonych, to trafienie przeciwko tobie nie mogą zadawać kryta. Jeżeli tych gemów najwięcej jest niebieskich, to skille mają zmniejszony koszt o trzydzieści procent, a jeżeli najwięcej tych gemów jest zielonych, to o czterdzieści procent jest zmniejszona kara na movement speed podczas używania skilli w trakcie poruszania się. I podczas tego wywiadu właśnie Jonathan powiedział w ogóle, że jemu się wydaje, że na pewno były rozmowy na temat tego, żeby Gemling mógł używać kilku lineage supportów i wydaje mu się, że on będzie mógł to robić, ale nie jest pewien, żeby poczekać na, poczekać na patchnoty. Patchnoty dostaliśmy, w patchnotach nic nie jest na ten temat powiedziane, żeby Gemling mógł coś takiego robić, więc chyba niestety nie będzie mógł tego robić. Chociaż może to i dobrze, bo to by z niego uczyniło chyba bestię, patrząc potencjalnie na to, jakie niektóre te lineage supporty są. I skoro już o tym mówię i o takim powiedzmy build variety, bo tak pewnie można powiedzieć, że w pewnym sensie ten patch był bardzo mocno skupiony też na tym, żeby rozszerzyć build variety, no to nie sposób nie wspomnieć o weapon swapie i takim ogólnym balansie. No jeżeli chodzi o weapon swapa, to zostało to powiedziane podczas pokazu, ale nie wiem, czy na przykład w moim filmiku o tym wspomniałem. Weapon swap teraz nie będzie miał cooldownu i będzie się wykonywał po prostu instantowo, czyli po prostu nawet jeżeli będzie spamić ten przycisk po trzydzieści kliknięć na sekundę, to po prostu ten weapon się będzie swapował.
I ogólnie to oczywiście ma służyć temu, żeby bardziej zachęcić graczy do używania e, tych weapon passive skill pointów w skill tree i jakby sam pomysł w ogóle się wywiódł z tego, jaki teraz gameplay będzie oferowała Sorcererka, ale oczywiście przenosi to na wszystkie klasy, ale to jakby ona była źródłem tego pomysłu. I przede wszystkim też twórcy liczą na to, że dzięki zmniejszenia wymagania atrybutów, i tutaj też zostało to potwierdzone, co wiele osób podejrzewało, ale nie było to powiedziane podczas zapowiedzi, zmniejszenie wymagania atrybutów o dwadzieścia pięć procent nie dotyczy tylko skill gemów, to dotyczy też przedmiotów, no ogólnie wszystkiego, co wymagało atrybutów. Wszystkie wymagania atrybutów w grze zostały zmniejszone o dwadzieścia pięć procent. I twórcy liczą, że dzięki temu, oprócz tego, że tak jak mówili podczas zapowiedzi, będziemy inwestować w ciekawe skille na pasywnym drzewku zamiast w travel notki, żeby sobie podbijać statystyki, to też dzięki temu mają nadzieję, że ludzie podczas weapon swapa będą chętniej korzystać z broni, które nie są do końca przeznaczone dla ich klas, przez co będą mogli robić jeszcze ciekawsze buildy. Jeżeli chodzi o balans, to padło dość ważne pytanie, czy teraz gra nie będzie zbyt łatwa, bo na pokazie trochę wyglądało, jakby wszystko dostało buffy. I Jonathan przyznaje, że podbuffali mnóstwo rzeczy, ale też jak najbardziej są nerfy, takie jak na przykład Jonathan się zaśmiał, że oczywiście Lightning e, został znerfiony, jeżeli chodzi na przykład o Amazonkę, no ale ogólnie są nerfy, są rebalansy, które nie polegają na stricte buffowaniu, no i przede wszystkim no gra w Early Accessie nie będzie super zbalansowana, ale Jonathan jest przekonany, że gra jest teraz w zdecydowanie zdrowszym miejscu. To może niekoniecznie znaczy, że w bardziej zbalansowanym miejscu, ale zdrowszym i bardziej sprawiającym przyjemność z grania. Wiadomo i przyznaję, że na pewno kiedy nagle się otworzyły te support gemy i będzie ich można używać po kilka w tej, w tym samej, w tej samej postaci aktywnych, no to na pewno się zrobi burdel mega z tymi buildami. I też Jonathan sprawił, że dużo osób widział, że się martwi o to, że kurde, te nowe omeny są mega O P, ale Jonathan przyznał, że kurde, na przykład ten omen, który sprawia, że ten Divine może przekroczyć takie absurdalnie wysokie rolki, to jest w ogóle jakiś mega hardcore, rzadki przedmiot, może nie tak rzadki jak Mirror, ale naprawdę, naprawdę rzadki i to będzie coś takiego, że jeżeli ktoś to trafi, naprawdę będzie wow, wow, to będzie mega w ogóle powalone i też jakby założeniem aktualnym Path of Exile dwa nie jest to, że musimy mieć tego typu gear, żeby clearować endgame. I założeniem tych zmian przede wszystkim też nie było buffowanie O P rzeczy, tylko sprawienie, by więcej buildów było w stanie clearować endgame, no bo jakby nie patrzeć, to właśnie to, jakie buildy są w stanie clearować endgame, oznacza, że ten build jest po prostu dobry, że jest użyteczny, że można go traktować jako pewną metę. Wiadomo, że będą pewne buildy, które będą czyściły, wiecie, bossów w trzydzieści sekund, a inne będą to robiły w czterdzieści pięć sekund, ale ważne, żeby były w stanie jak największa ilość buildów wyczyścić ten endgame. Tylko trzeba mieć oczywiście na uwagę, że po coś te najlepsze przedmioty są nawet dla tych największych hardkorowców, dla najlepszych spoceńców. Po co są te mechaniki, które pozwalają tworzyć tego typu przedmioty? No Ale skoro w grze ma nie być wyzwania do końca na to, to w sumie po co je robić? Dla samego faktu posiadania tych przedmiotów? No i Jonathan przyznaje, że trochę nie docenili tego, jak ciężkie jest balansowanie tego wszystkiego i to są w ogóle moim zdaniem swoją drogą bardzo dziwne słowa wypowiedziane przez kogoś, kto od tylu lat pracuje nad Path of Exile, jakby nie patrzeć, przy poe jedynce, że zaskoczył się, że balansowanie jest takie ciężkie, no ale mniejsza, będą mieli na to oko, będą odpowiednio reagować, ale póki co gdzie indziej są priorytety. Oni ogólnie mają odpowiedzi na wiele problemów, które są aktualnie w poe dwa. Tak naprawdę mają wrażenie, że kiedy brainstormowali zero trzy i wiadomo, że wszystkie te zmiany nie zdążyły wejść wraz z zero trzy, ale to one będą się pojawiały w kolejnych patchach, to mają wrażenie, że mają odpowiedzi na każdy problem, jaki aktualnie widzą w Path of Exile dwa, no tylko oczywiście nie wiedzą, czy to jest dobra odpowiedź, więc będą to musieli zaimplementować w ramach Early Accessu, żeby też zobaczyć, jak to wygląda na żywym organizmie i żeby sami gracze im powiedzieli, czy to są dobre odpowiedzi. I jeżeli chodzi właśnie o coś, co było poruszone wcześniej, czyli combo versus one button buildy. Combo nadal w założeniu i twórcy będą do tego dążyć, powinny być silniejsze, powinny być w stanie robić większy D P S niż one button buildy, no po prostu też musisz zainwestować więcej czasu takiego, wiecie, fizycznego robiąc to combo, niż spamiąc jednego skilla. Wiele zmian zarówno skill, jak i pewnych statusów, ich czasu trwania, jak i efektów właśnie sprowadza się do tego, żeby gracz czuł, że jest nagradzany za umiejętne kombowanie ze sobą skilli. Ale oczywiście to nie jest tak, że oni nie chcą, żeby nie istniały zupełnie one button buildy i że one są totalnie bezużyteczne i że nie mają w ogóle podjazdu do combo buildów, ale jednak chcą, żeby realnie było czuć, że tak, jeżeli zrobiłem dobrze działający combo build, to on jest silniejszy niż dobrze działający one button build. Więc tutaj to jest bardzo grząski grunt i ten balans będzie musiał być tip-top, żeby to fajnie działało. No i oczywiście Jonathan też podkreśla, że chciałby, żeby w endgame'ie oczywiście combo buildy były też istotne, żeby nie było takiego poczucia, jakie jest teraz, że w sumie na początku trochę tak kombujemy i się staramy, a potem w endgame'ie przechodzimy w one button buildy. Jestem ciekaw, jakim to wyjdzie, ale fajnie, że nadal jakby nie powiedzieli czegoś w stylu, że nie rezygnujemy z tego, endgame niech to będzie zoom, zoom, zoom i one button buildy, bo nie wiemy, jak to ogarnąć. Oni ciągle walczą, ciągle próbują jakby wyegzekwować tę wizję. No i oczywiście też e, wspomnieli o craftingu, ponieważ Jonathan mniej więcej też opisał, bo ktoś się może zastanawiać, dobra, skoro teraz każdy orb ma po parę tierów, to jak będzie działał drop? Jesteś już na trochę wyższym levelu, te e, orby pierwszego tieru nie dropią się tak często, to kiedy dropi ci orb drugiego tieru? No wygląda to mniej więcej tak, że jest taka niewidzialna pula, nazwijmy to, to tak podobno nie działa do końca w kodzie gry, ale najłatwiej było tak Jonathanowi wyobrazić, że nagle gdyby miał ci dropnąć ten Orb of Transmutation, to tak naprawdę dodaje się do tej niewidzialnej puli. Potem kolejny ma ci dropnąć, znowu się dodaje, jeszcze jeden się dodaje, aż w końcu osiągają pewien próg i kiedy ten próg zostaje osiągnięty, to faktycznie ci dropi ten Orb of Transmutation, ale wyższego tieru. Nadal w ogóle będą dropiły też te orby niższego tieru, że można było ich na przykład używać do crafcenia mapek, no bo na nie trochę szkoda tych wyższego tieru. Też w razie czego będzie można orby wyższego tieru przerobić na orby niższego tieru, ale nie w drugą stronę, nie będzie można niższego tieru przerobić na wyższy tier. I też zapewniają, że to nie jest tak, że Wszystkie te orby będą tak samo często spotykane. Na przykład wyższe tiery Chaosów i Exaltów są rzadkie. Na przykład Perfect Chaos Orb, czyli najwyższy tier Chaos Orba, jest rzadszy do wydropienia niż Divine Orb, ale na przykład Perfect Exalt Orb jest troszeczkę częstszy niż Divine, więc to też nie jest tak, że wiecie, że te waluty to będzie taki coś, że się tego nachapiemy totalnie i będziemy robić najlepsze itemy co chwilę, bo to mimo wszystko będą potencjalnie rzadkie waluty. Nowa liga, bo Abyss, jak nie patrzeć, jest nową ligą i tutaj właśnie ci, którzy prowadzili wywiad, Wudijo i Talkative Tri, zwrócili uwagę na to, że jest mega zajebiste. Ja się totalnie z nimi zgadzam, że wiele mechanik, zarówno podstawowego P O E dwa, jak i poprzednich mechanik ligowych łączy się z Abyssem. Przecież wiecie, że jak się pojawią esencje przy Abyssie, to są korruptowane, że jak Rogue Exile'a zabijemy przy Abyssie, to coś się specjalnego stanie, że to jest mega fajne rozwiązanie. I, i czy oni planują robić tego więcej? I Jonathan powiedział, że totalnie, że on jest mega fanem tych e, właśnie takich e, interakcji międzyligowych i on by chciał, żeby każda liga, jak będzie powstawała, to żeby takie interakcje sobie zawierała, że właśnie się połączą ze sobą jakieś różne mechaniki ligowe, jak na siebie trafią, stworzą coś efektowego, to było mega fajne, to by sprawiło, że P O E dwa naprawdę by się mega rozwijało, takich emergentnych rzeczy, wydarzeń fajnych, gameplayowych by się co chwilę wydarzało i to by naprawdę sprawiło, że każda mapka wręcz w P O E dwa byłaby czymś potencjalnie mega wyjątkowym i unikalnym doświadczeniem dla gracza. I Jonathan jako na przykład też przykład podał to, że coś, czego nie pokazali, ale to będzie Asmerian Wispy, będą mogły się połączyć z bossami w endgame'ie i Wispy, jeżeli trafimy na nich podczas Abyssa i otworzy nam się zejście w Abyssie do podziemi, to Wispy będą mogły wlecieć w to zejście i normalnie latać po dole tego Abyssa, buffując jeszcze te wszystkie, wiecie, Abyssal potwory w środku. No mega zajebista sprawa. Jeżeli każda liga będzie robiona z myślą o takich interakcjach wstecznych, nazwijmy to, to będzie naprawdę, naprawdę zajebisty content. No i teraz chyba warto wspomnieć o druidzie, nowych klasach i ascendancjach, bo Jonathan mówił, że praktycznie do samego końca wierzył, że uda im się wprowadzić druida w zero trzy, no ale okazało się, że balans klas i wiele problemów z klasami, które teraz są w grze, po prostu gra była w złym miejscu. Sam Jonathan powiedział takie słowa, że kiedy siadali do brainstormowania patcha zero trzy, to padły takie słowa: Our game is a slog. Nasza gra, nie ma tego do końca takiego tłumaczenia jeden do jeden na polskie, jest taka, wiecie, żmudna, nasza gra jest taką męczarnią, jest e, właśnie powolna, nudna, w sensie, no, że nieprzyjemnie się w nią gra. I uznali, że kurde, jednym z tych powodów jest to, jak niektóre ascendancje, niektóre klasy się zachowują, jaki jest ich balans i uznali, że o wiele większy priorytet ma właśnie wybalansowanie tego, co już jest w grze, niż, za, niż dodanie druida, bo też gdyby wrzucili jeszcze w ten, wiecie, kocioł druida, to potem by go jeszcze musieli balansować, a tak jak oni wypracują już jakiś, wiecie, stadium ogólnego balansu gry, no to też łatwiej im będzie dodawać nowe klasy, żeby one już trzymały ten poziom, który sobie ustalili. Jeżeli chodzi o inne klasy i ascendancje, to bardzo się skupiają na tym, żeby każda ascendancja miała poczucie, że jest wyjątkowa i robi coś bardzo unikalnego, nietypowego, charakterystycznego dla siebie. Mówi, że jest w ogóle jedna totalnie szalona ascendancja w drodze, która naprawdę będzie robiła mega robotę i nie może się doczekać, aż gracze na nią zareagują, ale no nie zlikował nic a nic niestety.
I jeżeli chodzi o balans istniejących, no to otwierają sobie głowę na to, że jeżeli jakieś punkty pasywne w ascendancji są słabe, to na przykład połączą dwa słabe punkty w jeden, bo razem to będzie mocny punkt i stworzą jakiś zupełnie nowy, żeby zapełnić tą lukę, więc są bardzo, bardzo otwarci na przerabianie istniejących ascendancji. Padło pytanie też o Interludes i akt piąty. Eee, I ogólnie, no, wiedzieli, że na pewno w patchu zero trzy będzie akt czwarty, ale no nie wiedzieli, co potem, no bo co, cztery akty na Cruelu? No kurde, nie ma mowy, nasza gra już była wystarczająco męcząca z, z trzema. Od razu po czwartym akcie endgame? No nie, bo za mały level i sztuczne boostowanie też jest bez sensu. To może cztery akty i dwa Cruely? No nie, bo to z kolei dziwnie wygląda. No i zastanawiali się, czy nie spróbować wrzucić na siłę jeszcze aktu piątego do patcha zero trzy, ale uznali, że to było zbyt dużo zachodu, ten akt w ogóle byłby pewnie słaby, więc wpadli na pomysł, że zrobią takie mini akty, takie historyjki, krótkie questy z nowymi obszarami, ale w obrębie starych aktów, bardzo minimalistycznie, ponieważ oni zrobią obszary i bossów, które i tak będą chcieli mieć kiedyś w endgame'ie i w sumie jedyne, co będzie trzeba wyrzucić z tego, co oni zrobili, to są N P C, dialogi, ta warstwa narracyjna, no i wiadomo, że trochę rzeczy pójdzie do śmieci, no ale nie ma dramatu. I tutaj też Jonathan w ogóle niechcący powiedział, że interludy mają wytrzymać jeden lub dwie ligi. Że to jest taki plan, który dosłownie wymyślili, żeby on wytrzymał jedną albo dwie ligi, więc chyba mamy taką sugestię, że aktu piątego możemy się spodziewać w zero cztery albo w zero pięć. No i na sam koniec, zanim przeszedł do potencjalnych problemów z premierą gry, to wspomniał o dziwo o performance'ie i o serwerach. Jonathan przyznał z dumą, że polepszyli swoją infrastrukturę wewnętrzną zarówno w P O E jeden, jak i w P O E dwa i przy okazji zerwali umowy z wieloma europejskimi hostami serwerów, bo to głównie z Europą są problemy, którzy nie byli w stanie zapewnić im odpowiedniej ochrony przed atakami typu DDoS, no i podpisali z takimi, którzy lepiej to ogarniają. Przy okazji też zaczęli o wiele więcej testować właśnie swoje własne, yy, rozwiązania infrastruktury, sami siebie DDoSowali, no ogólnie o wiele większy nacisk niż w przeszłości położyli na te aspekty techniczne i serwerowe. Jonathan ogólnie wierzy, że launch zero trzy będzie takim prawdziwym stres testem tych rozwiązań, no bo będą trzy dni darmowego Path of Exile dwa, więc ludzie się na pewno na to rzucą i ogólnie wierzy, że wytrzymają to serwery, więc zobaczymy, czy tak będzie faktycznie. Jeżeli chodzi o sam performance gry, tak stricte hardware'owo, to naprawili wiele problemów ze stutterami, nie wszystkie, ale bardzo dużo zaadresowali. Jest odczuwalnie jego zdaniem o wiele lepiej już teraz niż było, udało im się podnieść F P S-y, no i ogólnie całą grę nieco doszlifować, udało im się skrócić czasy ładowania, że na lepszym sprzęcie już nie powinny przekraczać pięciu sekund, więc no zobaczymy, co z tego, co z tego wyjdzie. Przy okazji też wspomniał, że udało im się znaleźć wiele problemów technicznych, z których sobie nawet nie zdawali sprawy wcześniej, otworzyli już sobie furtki do naprawienia tych problemów, no ale jeszcze tych napraw nie zobaczymy w zero trzy, ale możemy się spodziewać, że w każdym kolejnym patchu performance gry będzie się znacząco poprawiał. Nawet Jonathan mówił wprost, że niektóre rzeczy będą w ogóle przepisywać zupełnie na nowo, jeżeli chodzi o kod, żeby po prostu miały lepszy performance. No jestem ciekaw, czy na moim czterdzieści dziewięćdziesiąt w końcu będę miał w endgame'ie więcej niż czterdzieści F P S-ów. No i na samym końcu premiera. Został poruszony temat premiery, ponieważ Jonathan przyznał, to chyba nikogo nie dziwi, kto aktywnie śledzi Path of Exile dwa, że no nie będzie premiery w tym roku raczej Path of Exile dwa. No cóż za zaskoczenie. Nie no, chłopacy, w pół roku od Early Accessu damy radę na pewno z tą premierą. No tak na serio to Jonathan mówi, że oczywiście, że czuje presję przez to, co powiedzieli, że zapewniali na początku te pół roku albo rok premiery. On by chciał wypuścić grę, żeby była w końcu free to play, żeby mogli wrócić też do normalnego rytmu pracy, bo też przyznaję, że ten cykl związany z prowadzeniem Early Accessu P O E dwa jest mega męczący pod względem zawodowym, no ale to nie znaczy, że wypuszczą niekompletną grę. Dopóki nie będą czuli, że zarówno oni, jak i gracze są zadowoleni z Early Accessu, to nie ma mowy o wypuszczeniu gry. Wszyscy muszą po prostu czuć, że ta gra jest po prostu dobra, że jest gotowa i postara się, żeby ta presja nad nim nie zwyciężyła. No ale Jonathan niestety, mówię niestety, bo moim zdaniem to był bardzo słaby ruch, ale potwierdził, że nadal rozważają potencjalnie gdzieś to, że premiera P O E dwa odbędzie się bez wszystkich klas i bez wszystkich ascendancji. Czyli jeżeli uznają, że pod względem mechanicznym i kontentowym, jeżeli chodzi o akty i endgame, już jest wszystko git, to mogą wypuścić P O E dwa bez wszystkich klas i bez wszystkich ascendancji, co moim zdaniem jest złym kierunkiem i absolutnie nie powinni tak robić, głównie nawet przez po prostu takie bycie fair względem graczy. No i to tak naprawdę tyle, jeżeli chodzi o ten wywiad. Uważam, że fajnie, że Jonathan też było widać w tym wywiadzie, że był taki bardziej wychillowany. E, widać też w ogóle po tych zmianach i po tym, jak w ogóle Jonathan się wypowiadał, że jednak po tym takim trochę nieszczęsnym, jak ja to nazwałem, wywiadzie z Zizaranem, chyba troszeczkę udało im się wewnętrznie z drużyną, z ekipą przegadać trochę spraw. Jonathan chyba też troszeczkę bardziej otworzył sobie głowę na pewne zmiany. Fajnie, że mimo tego nadal widać w nim tą, wiecie, tą iskierkę, która broni tych oryginalnych pomysłów, ale widać, że to już nie będzie tak, że będzie ich bronił ślepo. Jeżeli zauważy, że coś po prostu nie działa, to to zmieni, ale dopóki widzi chociaż małą iskierkę logicznej nadziei, że jakiś pomysł jest w stanie zadziałać, to będzie go próbował realizować. No i to tyle. Raz jeszcze zap- za- zapraszam na mojego Twitcha, na Twitch T V darthian Podłoga. Mam nadzieję, że się zobaczę ze sporą częścią z was dwudziestego dziewiątego sierpnia podczas startu Path of Exile dwa patcha zero trzy. No i to wszystko, co miałem do powiedzenia. Dziękuję za uwagę. Darthian bez odbioru.